Hey guys, witam Was w kolejnym vlogu i zapraszam do spędzenia kilku dni ze mną. Tego vloga zaczynamy od wizyty w Ikei, gdzie kupiliśmy kilka rzeczy. Tutaj też możecie zobaczyć moją nieudolną próbę mówienia do podpiętego telefonu w aucie. Oszczędziłam Wam tego, ale gadałam tak, uwaga, uwaga, przez 6 minut i dopiero po tym, jak skończyłam to nagrywać, Mati się skapł, że mój telefon jest przypięty i że to po prostu nie ma sensu. No ale sens chociażby miało wyjście z Czakim na spacer po południu tego samego dnia. Bardzo jesiennie jest, jest cudownie. No i też wieczorem obejrzeliśmy film, bardzo Wam go polecamy, bo naprawdę na nas zrobił ogromne wrażenie i oglądaliśmy go przy nowym stole i nowej roślince.
Chodź. I uwaga. Nie.
Uwaga.
Czekaj, czekaj. I uwaga.
Uwaga. Jest 7:17 w niedzielny poranek i myślicie sobie, kto w niedzielę wstaje o takiej godzinie? Ja, bo jadę na jogę na 9:00, ale muszę wyjść z domu o jakiejś 8:05, 8:10, żeby zdążyć na tramwaj. <laughs> Zabawne, co nie? Takie niedzielne poświęcenie naprawdę się opłaca, tym bardziej jeżeli jedzie się na jedne ze swoich ulubionych zajęć. Ja, słuchajcie, chodzę do jogi życia i to może kojarzycie, jeżeli obserwujecie mnie chociażby na Instagramie. Kocham jogę w tym miejscu, po prostu kocham. Dwa leniwce w niedzielę jednak doszły, znaczy Mateusz doszedł do wniosku, że może wyjdźmy na spacer. Jezus, jak ja mam dziwnie tą czapkę ubraną. Że może wyjdźmy z domu i pojedźmy na grzyby. W sensie przy okazji.
Przy okazji.
Jedziemy po prostu na spacer z Czakim, ale... Zaprezentuj tą kurteczkę. <laughs> Piękna prezentacja. Patrzcie w ogóle, jak ja ma tutaj. Tu jest grzyb i właśnie takiego grzyba idziemy szukać.
Będzie grzyb szukany.
2 lata temu, jak byliśmy w rodzinnych stronach Matiego na Lubuskim, to wracaliśmy do mnie do domu z ogromną ilością grzybów. No to wchodź jak chcesz. I powiem Wam, że w zeszłym roku było mega średnio, ale w ogóle nie było grzyba. I teraz znowu jest dobry sezon, więc mam nadzieję, że coś nam się uda znaleźć.
Dziś na obiad wlatuje wege kebab. On już sobie tutaj czeka, bo Mati poszedł z Czakim. Ja mam taki protip, jeżeli chcecie spróbować, uwaga, wjazd do lodówki. Jeżeli chcecie spróbować dobrego wege kebaba, to polecam robić na tofu, ale wędzonym. Nieważne czy z Auchan, czy z Biedry, z czegokolwiek. To jest po prostu taki mój protip. Ja najbardziej lubię tak robić. Dzisiaj jeszcze czeka mnie co do... Czekajcie, o! Co do gotowania, to dzisiaj jeszcze czeka mnie zrobienie dwóch zup. Jednej dla Matiego cebulowej, a drugą krem z białych warzyw. Musiałam się zastanowić. Natomiast nie robię jej całkowicie od zera. Po prostu kupiliśmy takie gotowe, mrożone, które wystarczy, że wrzucicie do bulionu i that's it. Bardzo polecamy z prostej historii. Mega dobre są. My już mieliśmy dwie albo trzy zupy od nich, ale generalnie bardzo lubimy prostą historię. Mają też pyszne pierogi, więc to jest takie moje małe polecenie. Jest wtorek. Dzień dobry. I dzisiaj zabieram Was ze sobą na uczelnię. Jak coś, to to jest część bukietu z kwiatków Lego. Ale widzicie tylko to. Jest trochę przerażające. Ale tak, dzisiaj jest wtorek. Lecimy na zajęcia. Ja z rana udałam się na badanie krwi i na szczęście udało mi się wszystko ogarnąć tak, jak chciałam, więc uff. No a teraz będę się szykować pomału do wyjścia na uczelnię. Już mam część rzeczy spakowaną i w ogóle idę dzisiaj też po zajęciach na jogę, ale nie do końca opłaca mi się wracać do domu, tak jak wam mówiłam. I kupiłam tą torbę do jogi. No i generalnie, czytając opinię o tej torbie, no to przeczytałam, że generalnie dużo się tam może zmieścić. No i w sumie zmieścić się tutaj może dużo, bo ja tutaj w środku mam, słuchajcie, matę, pasek do jogi, ciuchy na przebranie i jeszcze spakowałam książkę, no bo mam półtorej godziny pomiędzy skończeniem zajęć na uczelni, a zaczęciem zajęć z jogi. I żeby moja torba ładnie wyglądała, to sobie przypięłam moje przypinki. Większość w sumie jest ze sklepu Lokach, ale ta jedna jest z Bottega di Agata, czyli z miejsca, z którego mam taki piękny sweterek. Może gdzieś tutaj wrzucę Wam ten filmik z tym sweterkiem. Tworzy go mama mojej koleżanki, więc slay. Zresztą znacie Alinę. Albo może pamiętacie z ostatniego vloga, albo z przedostatniego, ale była we vlogu. I mama tworzy takie piękne rzeczy na Szydełkuję i tak dalej, i tak dalej, bo mi słowo wypadło z głowy, więc biorę sobie to właśnie ze wszystkimi rzeczami. Biorę właśnie też tą ewentualną książkę, a jak nie, to będę słuchać podcastu. No i oczywiście biorę plecak. Nie wiem, czy Wam kiedykolwiek, ale chyba nie, nie pokazywałam Wam w tym vlogu mojego plecaka, ale mam Wam do sprzedania fajną polecajkę. Mój wcześniejszy plecak musiałam oddać na... jak to się mówi? Na reklamację. Musiałam oddać na reklamację. No i koniec końców tam była naprawdę mała rzecz. Naprawdę mała rzecz. I byłam przekonana, że oni mi go po prostu naprawią i zwrócą. Zwrócili mi jednak hajs. No i ja bardzo lubiłam ten plecak, bo był duży, mogłam tam spakować wiele rzeczy. No i szukałam plecaka. Znalazłam taki o na Zalando Lounge. On się tak tutaj ładnie roluje, spina. Tutaj jak widzicie mam moją torbę z Ikei Mini. No i jestem z niego bardzo zadowolona, dlatego że ma osobną przedziałkę na laptop, tableta i tym podobne. Jest wodoodporny, jest bardzo wygodny i w sumie w miarę pakowny, jak na to, że jest po prostu taki tutaj prosty, więc no nie jest źle, nie narzekam, jestem w miarę zadowolona, ma ładny kolor, więc to też się liczy. Ja teraz sprawdzam jeszcze takie ostatnie rzeczy, chociaż no za dużo nie posprawdzam, bo kilka rzeczy po prostu jest wyłączonych z użytku, tak to nazwijmy, żeby nie wchodzić w szczegóły. I będę się zbierać na zajęcia. Już prawie dotarłam na wydział, to już jest mój budynek i szłam taką trasą, jakbym szła jeszcze na stary wydział, który znajduje się tam gdzieś. I mi tak dziwnie. Jeszcze się przyzwyczajam, że to inny budynek i w ogóle. Ale no, w ogóle dzisiaj jestem jakoś tak wyjątkowo kolorowa. A w ogóle moja kurtka jest pięknie żółta i dopasowana do tych pięknych jesiennych liści, które znajdują się na drzewach wokół mojego wydziału. No i tutaj słuchajcie też, jak on wygląda. Jest przepiękny, jest cudownie. Tutaj oczywiście pozdrawiamy z Aliną. Ona się mnie pyta, czy robię zdjęcie, czy nagrywam, dlatego się tak naprawdę zaśmiałyśmy, ale powiem wam, że po tym pierwszym miesiącu wspólnie spędzonym na nowych studiach naprawdę jesteśmy jak na razie bardzo zadowolone. Później oczywiście po zajęciach, tak jak Wam mówiłam wcześniej, wybrałam się na jogę. No i ja nie będę Wam już po prostu więcej mówić. Jestem zakochana. No a tutaj macie dziaduszka i już kolejny dzień.
Ten dzień zaczęłam od pokazania Wam, przynajmniej próbowałam, <laughs> tego, jak robię swoją poranną pielęgnację obecnie. Tutaj skupiam się na nawilżeniu, na witaminie C, no i wlatuję najpierw taki tonik nawilżający, fajny, żelowy z AA, później witamina C, też bardzo, bardzo ją lubię, naprawdę bardzo mi się spodoba. Krem pod oczy, znakomi, naprawdę mocny game changer i wlatują tak naprawdę w sumie trzy kremy. Najpierw pierwszy z Tołpy, taki do cery naczynkowej, delikatniejszy. Później coś bardziej o bogatszej konsystencji. Pamiętam, że tego dnia było chłodniej, więc tutaj wleciała mocna artyleria, bo ja, słuchajcie, jesienią i zimą jako osoba posiadająca skórę suchą naprawdę cierpię, więc tutaj wlatuje po prostu mocne kombo takie, żeby gdzieś tam ta buzia aż tak nie cierpiała. No i powiem Wam, że koniec końców naprawdę, mimo tego, że jest i bogaty krem i później ten SPF znakomi też jest o takiej bogatszej konsystencji, to naprawdę wszystko fajnie siedzi na tej buzi. No i koniec końców wyglądałam tak o. No ale jeżeli chodzi o taki dokładniejszy look, to prezentował się on tak. Nie mam jesiennej czapki, takiej cieńszej, więc po prostu wleciała chusta, chwila, urywek z zajęć i tak naprawdę przenosimy się do następnego dnia. Tutaj wybraliśmy się z Matim, słuchajcie, do Lego Store'u, tego nowo otwartego w Katowicach i w ogóle pierwszego i chyba jedynego na Śląsku. W ogóle to była taka nasza pierwsza wizyta w Lego Store, bo zazwyczaj kupujemy to online, ale też nigdzie w pobliżu nas takiego sklepu nie było. Była to naprawdę fajna wizyta i fajnie móc zobaczyć część, bo tutaj też oczywiście nie wszystkie są dostępne, tych zestawów. Później wybraliśmy się na pyszne jedzonko do Bułkensa, czyli do naszego ulubionego miejsca. No i ja w sumie to tym właśnie kadrem, a w sumie następnym dziękuję Wam za oglądanie.
Dziadu. Masakra. A co jak uciekną rączki? Gdzie są rączki? Dziadu!
O.